Dzisiaj ciąg dalszy katechezy o spowiedzi, o sakramencie spowiedzi. Mówiliśmy sobie już o rachunku sumienia 2 tygodnie temu, przypominam. Tym razem zajmiemy się żalem za grzechy, mocnym postanowieniem poprawy i może troszeczkę o samej spowiedzi świętej. Kilka słów o tejże. Co to jest żal za grzechy? Żal za grzechy według katechizmu to boleść duszy i znienawidzenie popełnionych grzechów z mocnym postanowieniem niegrzeszenia więcej. Natomiast trzeba te słowa dobrze zrozumieć. Boleść duszy i znienawidzenie popełnionych grzechów. Miejmy cały czas przed oczyma, że dusza jest bytem niematerialnym. Kiedyś były katechezy, o czym jest dusza, jak to wygląda. W duszy nie ma emocji w sensie ścisłym, nie ma czegoś tego wylewu hormonów i różnych wzrostu ciśnienia, bicia serca, potów zimnych i tak dalej, i tak dalej. Tego nie ma. Zatem znienawidzenie i boleść duszy należy rozumieć w sensie analogicznym. To są pewne akty duszy, które w świecie fizycznym, w świecie zmysłowym wyglądałyby na akty emocji. No właśnie takiego biadania, można powiedzieć, ale w dobrym tego słowa, biadania nad złem i tak dalej, i tak dalej. A zatem ta nienawiść duszy to jest akt woli, w którym sobie dusza mówi nigdy więcej. Nigdy więcej, o ile by to ode mnie tylko zależało. To znaczy, to nie chodzi o to, że ja już mam moralną pewność, że nigdy więcej już nie zgrzeszę. Ale w tym momencie, tu i teraz mówię sobie, cokolwiek by się zdarzyło, żadnych kompromisów ze złem. Nawet jeśli jestem uzależniony i wiem, że to uzależnienie siedzi we mnie głęboko, w tym momencie mówię nie. Koniec. Zrobię wszystko, co mogę, żeby tego zła się pozbyć. To jest to znienawidzenie popełnionych grzechów. To jest ta boleść duszy i jednoczesne mocne postanowienie, że nie będę więcej grzeszył. Nie chodzi o samo oszukiwanie siebie, ale też proszę bardzo ostrożnym być wobec tej takiej cichej zgody na zło. Wiele osób niby coś żałuje, ale tak sobie w głębi duszy wie, że i tak popełni ten grzech, bo będzie chciało tak naprawdę. Więc uczciwość, która jest fundamentem religii katolickiej, uczciwość wymaga, żeby najpierw się do tego przyznać, że nie do końca chcę się pozbyć moich grzechów własnych i nie do końca to będzie tak, że się z nich, że właśnie je w tym momencie nienawidzę zupełnie. A drugim etapem tej uczciwości będzie to jednak skłonienie samego siebie, czy samej siebie, by z tymi grzechami zerwać ostatecznie. W tym momencie ostatecznie. Zło jest złem i dlatego go nie chcę, a nie tam, że jestem słaby, że coś mi się tam zdarzy, że ktoś mnie znowu przekona.
Co to jest to mocne postanowienie niegrzeszenia więcej jeszcze? To powtarzam, szczera wola niepopełniania grzechów, unikania też według możliwości okazji do nich prowadzących. Jeśli ja mam tą wolę niegrzeszenia więcej i wiem, że za każdym razem ten grzech pojawia się w danych okolicznościach, nie wiem, w tym samym towarzystwie te same plotki, to moim szczerym postanowieniem, tym mocnym postanowieniem niegrzeszenia więcej jest albo wpłynąć na moje środowisko, w którym ciągle grzeszę, albo się z tego środowiska usunąć w miarę możliwości. Oczywiście nie urażając nikogo, nie grzesząc przeciwko miłości, przeciwko obowiązkom stanu i tak dalej. Więc z jednej strony jest to bardzo proste, z drugiej strony jest to bardzo trudne, bo wymaga szczerości właśnie, uczciwości względem samego siebie. A to jest chyba cnota, która jest najrzadsza w naszej duszy. Dlatego na tym warto by popracować. Co ja tak naprawdę czuję wobec własnych grzechów? Tych, które jutro mam zamiar popełnić, albo wiem, że popełnię, albo boję się, że popełnię. Czy ja naprawdę dzisiaj ich nie chcę? Czy nie jest tak, że połowa mojej duszy chce, a połowa nie chce? Ta walka jest okrutna, natomiast tą walkę trzeba rozstrzygnąć zdecydowanie na korzyść słowa nie w tym momencie. Jaki powinien być żal za grzechy? Mówi katechizm: wewnętrzny, nadprzyrodzony i powszechny. Co to jest żal wewnętrzny? To jest żal, który nie tylko objawia się w słowach, nie jest tym biciem się w piersi, ale przede wszystkim jest aktem wewnętrznym duszy. Świat nie musi wiedzieć, że ja żałuję ze swoich grzechów. Ja muszę wiedzieć, że za nie żałuję i muszę wiedzieć, że żałuję za nie szczerze. A cała reszta jest kwiatkiem u kożucha bardzo często. Nie muszę przekonywać ludzi, że się zmieniłem. Poznają mnie po moich owocach, po jakimś czasie oczywiście. Co to jest ten żal nadprzyrodzony? Wewnętrzny, nadprzyrodzony i powszechny. A zatem co to jest ten nadprzyrodzony? To jest żal właśnie pod wpływem łaski z pobudek nieludzkich, ale nadprzyrodzonych. To znaczy z perspektywy wiary. To nie to, że grzech sprawia, że się czuję źle i że mam jakąś gulę w żołądku czy coś. To są motywy przyrodzone, one nie są złe. Sumienie jest czymś przyrodzonym tak naprawdę w człowieku, nie jest żadną nadprzyrodzoną zdolnością, jest czymś, co wynika z natury człowieka. Więc samo nazwanie zła jako zła to jest troszeczkę za mało. Przyczyny nadprzyrodzone to są przyczyny wiary. Ja wiem, że po pierwsze Bóg nienawidzi grzechu, że Bóg jest święty. Ja wiem, jakie jest moje przeznaczenie do zjednoczenia z Bogiem, a zatem logicznie wypływa z tego, że muszę usunąć wszystkie przeszkody stojące na tej drodze zjednoczenia, a zatem i zło, sprzeczność z wolą Bożą. Znowu, proszę zwrócić uwagę, tu nie ma wiele miejsca na uczucia, natomiast jest bardzo dużo miejsca na wiedzę, na taką samowiedzę. Poznaj samego siebie nie jest tylko hasłem, można powiedzieć, wyroczni delfickiej, ale przede wszystkim fundamentem życia nadprzyrodzonego także.
A zatem poznać wiarę swoją, to równocześnie przygotować się do dobrego żalu za grzechy. Nadprzyrodzonego żalu za grzechy. To jest akt wiedzy. Ja mając wiedzę nadprzyrodzoną, płynącą z wiary, z objawienia, wiem, co jest dobre, co jest złe i z tego powodu właśnie to odrzucam. Z tych nadprzyrodzonych, z tej wiedzy, która wypływa z wiary. Co to jest żal nade wszystko, czy mocny? Trzeba nienawidzić grzechu więcej niż wszystkiego innego. Nienawidzimy, mamy prawo nienawidzić grzechu z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu. Możemy się w tym wyżyć. Normalnie nienawiść zakazana, a tutaj hulaj dusza. Można naprawdę znienawidzić, zgrzytać zębami, można i może nie przeklinać, bo to kolejny grzech, ale wiele różnych rzeczy jest dopuszczalnych. Kopanie, nie wiem, ściany pod wpływem tego zła, które popełniłem, też jest dopuszczalne od czasu do czasu. Byle to nie była utrata kontroli nad sobą. A zatem nade wszystko, zatem grzech jest na pierwszym miejscu wśród rzeczy znienawidzonych przeze mnie. Sąsiad, pies sąsiada, który szczeka o wpół do trzeciej w nocy, nie wiem, pogoda wredna, dziura w oponie, nie wiem, zwolnienie z pracy, wszystko jest na drugim miejscu. Na pierwszym miejscu jest nienawiść do grzechu, złość na ten grzech. Tutaj ta nienawiść jest na swoim miejscu. Takiego grzechu Bóg także nienawidzi. Co to jest żal powszechny? To jest żal, który obejmuje wszystkie grzechy popełnione po chrzcie. Ja wiele razy powtarzam penitentom, szczególnie z tym, z tendencjami do skrupułów, że przeszłe zło nie powinno być tematem rozmyślań, to odpuszczone zło. Powinno być tematem takiego ogólnego aktu skruchy. Cały czas po prostu mam tą świadomość, że grzeszyłem i tego nie chcę, nie zgadzam się na to. Żałuję za to, co zrobiłem w swoim życiu, ale już nie roztrząsam rzeczy wybaczonych, bo to jest powrót do własnych wymiotów. Niekoniecznie smaczne. I może się źle skończyć, ponieważ rozbudzając pewne grzechy, pewne gatunki grzechów, przypominając sobie o nich, jakby trochę kusimy złego, żeby znowu nas zaczął atakować w ten sam sposób. A zatem ten żal ma być ogólny za całość popełnionego zła, a za te grzechy, które nie zostały mi odpuszczone, za grzechy śmiertelne dość szczegółowo. Powinienem mieć świadomość, jakie grzechy śmiertelne popełniłem, po rachunku sumienia, i za nie żałować tak wyraźnie, można powiedzieć explicite. Natomiast za grzechy powszednie, ułomności, słabości, nawet te, które jeszcze nie wyznałem w sakramencie spowiedzi, też żal ogólny wystarczy. Taki akt skruchy. Przepraszam Cię, Boże, za moją słabość, tą zawinioną słabość. Przepraszam Cię za te złe nawyki i tak dalej. A zatem znowu nie trzeba mieć w głowie całego spisu wszystkich moich najmniejszych słabości. Natomiast dobrze zmierzyć się twarzą w twarz z grzechem śmiertelnym, spojrzeć mu w oczy i powiedzieć nie, idź stąd.
Żal doskonały, żal za grzechy może się dzieli się na żal doskonały i żal niedoskonały. To bardzo ogólny podział. W tradycji czy w katechizmach żal doskonały nazywa się skruchą, we właściwym tego słowa znaczeniu. Żal doskonały to jest żal, znienawidzenie grzechu z powodu miłości do Boga. Takiej pobudki, Bóg jest miłością, Bóg jest dobry i dlatego nienawidzę wszystkiego, co mu się sprzeciwia. I ten żal, ta skrucha, on odpuszcza grzechy wtedy także, kiedy nie ma możliwości skorzystania z sakramentu spowiedzi. Kiedy nie ma spowiednika pod ręką, nie wiem, niebezpieczeństwo śmierci czy coś, taki żal za grzechy z pobudek miłości, równoczesne absolutna gotowość w tym danym momencie, żeby całkowicie zmienić swoje życie, zerwać ze starymi ścieżkami. Gotowość, bo to nic innego już nam nie zostanie w momencie śmierci czy w ostatnim momencie życia, ale to wystarczy, żeby odpuścić grzech. Bez nawet pozasakramentalnie. Natomiast w tej skrusze, we właściwym tego słowa znaczeniu, też musi być gdzieś taka świadomość, że gdyby był spowiednik, to bym wyznał ten grzech. Ale że go nie ma, no to tylko za nie żałuję. Ale ta zgoda na spowiedź też jest częścią skruchy, czyli żalu doskonałego. Domniemana zgoda na spowiedź. To jest bardzo ważne, bo często największą przeszkodą do zmiany życia jest wstyd przed spowiedzią. Człowiek żałuje za zło, ale ten wstyd jest od niego mocniejszy. Tutaj raczej nie mamy takich przypadków, albo one są tylko pokusą, ale dobrze wiemy, że w życiu wiele osób, szczególnie młodszych czy jakichś mniej doświadczonych duchowo, ten wstyd ich powstrzymuje przed grzeszeniem, przed spowiedzią, a bardzo często nawet powoduje, że zatajają pewne grzechy. Więc właśnie żal doskonały też ten wstyd jakby usuwa zupełnie. Człowiek jest gotowy wyznać to wszystko, co złego popełnił, bez żadnych upiększeń, tłumaczeń. Natomiast oczywiście ten żal jest darem Bożym, mimo wszystko. To jest akt łaski Bożej, ponieważ nas nie stać za bardzo na doskonałość z natury, nie po upadku. Ale do spowiedzi, do ważności sakramentu oczywiście wystarczy ten żal niedoskonały. Żal niedoskonały to jest taka, no właśnie, to jest takie pomyśleć sobie o tej szkaradzie, o tej brzydocie grzechu. To może być lęk przed piekłem, to może być też no właśnie taki bardziej naturalny żal. Sumienie mi coś wyrzuca i ja po prostu na to zło się nie zgadzam. To wystarczy do odpuszczenia grzechów. Minimum do odpuszczenia grzechów, minimalnym żalem jest akt taki chcę chcieć. To jest takie naprawdę minimum. Ja nie jestem pewien za bardzo, czy żałuję za te grzechy. Nawet nie wiem, czy sobie je zohydziłem, czy one naprawdę są złe w moich oczach, ale bardzo bym chciał, żeby one były złe w moich oczach. Bardzo bym chciał wrócić do tych ścieżek prawości, nawet jeśli za bardzo nie wiem, jakie one są. To chcenie wystarczy do odpuszczenia grzechu.
A zatem nawet człowiek, który patrzy w głąb własnej duszy i mówi popiół, nic tam więcej nie ma, może się wyspowiadać ważnie i może otrzymać łaskę uświęcającą, jeśli po prostu pragnie wolności od zła. Nawet jeśli samo zło nie jest aż tak ohydne. Ale znowu, jeśli jest gotowość dalszego popełniania zła, jeśli ja pozytywnie chcę jeszcze dalej popełniać zło, to oczywiście takich grzechów nie można odpuścić, bo nie ma tej niezgody na grzech. Co innego nie czuć, tak już mówiąc kolokwialnie tym razem, nie czuć tej skruchy, tego żalu w sercu, takiego uczuciowego, a co innego chcieć popełniać zło dalej. Jeśli ktoś mówi sobie, dzisiaj się wyspowiadam, a jutro popełnię ten grzech, mam taki zamiar, to spowiedź jest nieważna i do tego jeszcze świętokradzka, a zatem jest grzechem śmiertelnym kolejnym, którego też się trzeba będzie wyspowiadać prędzej czy później. Daj Boże, żeby się wyspowiadać. Kto świadomie przystępuje do sakramentu pokuty bez żadnego żalu za grzechy, jak trup po prostu, ten też popełnia świętokradztwo. Kto świadomie zataja grzech śmiertelny, o którym wie, że go popełnił i ma tą moralną pewność, że go popełnił, to też spowiedź jest nieważna i popełnia grzech śmiertelny świętokradztwo. Natomiast kto zapomniał, już o tym mówiłem, ale warto powtórzyć. Kto zrobił sobie rachunek sumienia, taki plus minus, nie idealny, ale taki, no przynajmniej usiadł na tą chwilę, pomyślał i o ile to nie było 5 lat od ostatniej spowiedzi, a na przykład miesiąc czy dwa. I zapomniał, jakoś jakimś cudem złym zapomniał o grzechu śmiertelnym, no to oczywiście spowiedź będzie ważna, a ten grzech należy wymienić przy następnej normalnej spowiedzi. Nie trzeba od razu biec do sakramentu spowiedzi, chociaż jest to akt gorliwości, byłby to akt gorliwości i rzeczywiście byłaby to jakaś zasługa. Po przypomnieniu sobie grzechu śmiertelnego natychmiast przystąpić do sakramentu spowiedzi. Ale powtarzam, zasługa, a nie konieczność. Konieczne jest ten grzech wyznać przy okazji następnej zwykłej spowiedzi. Więc kilka słów o samej spowiedzi. Co to jest spowiedź? Ten kolejny element, pierwszy z tych pięciu warunków sakramentu. Spowiedź to wyznanie grzechów przed kapłanem upoważnionym do spowiadania w celu otrzymania od niego rozgrzeszenia. A zatem musi być kapłan, ważnie, ważnie święcony. Jest taka pobożna praktyka, też z braku kapłana, kiedy wierni nawzajem sobie wyznają grzechy, też w jakiejś sytuacji skrajnej. Takiej można powiedzieć, taka naśladowanie spowiedzi. Tu nie ma świętokradztwa, tu jest akt skruchy i takiej pokory, żeby zrzucić z siebie, ze swoich barków ten ciężar grzechu. Natomiast oczywiście nie jest to sakrament, więc tam, żeby te grzechy zmazać, konieczna byłaby skrucha. Ale mówię tylko o sytuacjach skrajnych, znowu niebezpieczeństwo życia, jakieś grożące bezpośrednio czy coś. Wtedy ludzie rzeczywiście tak zwykli byli czynić. Żołnierze przed bitwą na przykład i tak dalej.
Następne, upoważniony do spowiadania. Tu w przypadku Bractwa Świętego Piusa sytuacja jest dość skomplikowana, ponieważ Bractwo Świętego Piusa jest, nazwijmy to, prałaturą personalną. Nie mamy oficjalnego stanowiska kanonicznego w Kościele, niemniej papież Franciszek przyznał kapłanom bractwa taką ogólną, bez żadnych warunków, moc czy prawo do spowiadania wiernych. Nie było tam żadnych jakichś kondycjonali, a zatem ta spowiedź jest jakby, to prawo do spowiedzi jest, nazwijmy to, wszechświatowe. Z tym, że tutaj jeszcze jest inna sprawa. Żyjemy w stanie wyjątkowym. Jest to, co nazywa się normą kościelną, jest głęboką patologią tak naprawdę. Stąd też Bractwo Świętego Piusa na tym świecie. Nie? A zatem sytuacja wyjątkowa domaga się wyjątkowych jakichś rozwiązań. Tam, gdzie nie ma możliwości uzyskania spowiedzi godnej, kiedy kapłani albo nie chcą spowiadać, albo spowiadają i uczą tak, żeby lepiej nie słuchać tych nauk. Tam, gdzie nie ma formuły rozgrzeszenia, często i coraz częściej się w Polsce zdarza, że te formuły stają się zupełnie dowolne, tam wierni muszą uciekać od takich kapłanów, modernistów, których nauka jest zatruta, którzy tak naprawdę wiele grzechów ignorują. U jezuitów czymś powszechnym jest na przykład ignorowanie grzechu przeciwko czystości, żonalizm czy coś takiego. Dla nich to nie jest grzech, to jest po prostu psychologia. Są kapłani, którzy mówią, nie popełniłeś żadnego grzechu śmiertelnego, co tu robisz w tym konfesjonale, zapominając o tym, że spowiedź jest też przyrostem łask uczynkowych, wzrostem w dobro, a nie tylko pozbyciem się zła. W takim środowisku obecność kapłanów bractwa czy innych kapłanów związanych z tradycją, którzy niekoniecznie mają bezpośredni papier od biskupa, jest tutaj uzasadniona w stanie wyższej konieczności. Natomiast proszę pamiętać, i to jest też bardzo ważne, żeby nigdy o tym nie zapominać. W momencie, kiedy, dajmy na to, biskup Józef tej diecezji uderzy się w piersi i wróci do tradycji katolickiej i zacznie przestrzegać tego, czego uczył Chrystus od samego początku, nie mamy żadnych wymówek, żeby się z nim kłócić, że tak powiem. Ani wierni, ani kapłani. No tylko pytanie, czy to jest bez jakiegoś cudu możliwe, żeby któryś z biskupów Polski nagle stanął murem za tradycją katolicką. Znowu, kategoria cudu raczej, a nie jakiś normalnego biegu rzeczy. I jeszcze kilka słów, bo nie chcę tutaj za bardzo wchodzić w tą spowiedź, omówimy sobie ją za tydzień. Natomiast jeszcze kilka słów o samym sposobie spowiadania się. Mówiłem przy rachunku sumienia, dobro też należy wspomnieć i podziękować, uczyć się tej cnoty wdzięczności, zobaczyć, że jednak Bóg działa w moim życiu, nie tylko broni przed złem, ale także skłania do dobrego, czy sprowadza dobro. Natomiast spowiedź ma być krótka i konkretna. Grzechy powszednie można zbywać naprawdę ogólnikami, nie trzeba się wgłębiać w żaden z nich. Grzechy śmiertelne należy sprecyzować, ale sprecyzować w gatunku. Nie wiem, Kradzież pieniędzy, kradzież samochodu, pobicie babci albo pobicie kolegi. No to są różne dziedziny, można powiedzieć różne kategorie grzechu. Babcia niekoniecznie jest w tej samej lidze co kolega. To są konkretne rzeczy, które trzeba wymienić. Pod wpływem nienawiści albo z głodu, ukradłem z chciwości albo z biedy. To też są rzeczy, które trzeba wymienić. Natomiast wszystkie szczegóły, że to był Jan Kowalski 22 sierpnia, czy coś w tym stylu, nie. Kapłan ma prawo dopytywać o okoliczności, które bezpośrednio mogą zmienić kategorię grzechu. Albo jakby obciążyć go dodatkowo lub jakoś uwolnić troszkę od części winy. Natomiast nie ma prawa pytać o szczegóły na przykład personalia albo o okoliczności zdarzenia typu czy świeciło słońce, albo kto przy tym jeszcze był. Chyba że ta obecność tych osób znowu będzie jakimś dodatkowym grzechem, czy na przykład zgorszenia wobec dzieci, czy coś w tym stylu. Więc też wierny nie ma obowiązku odpowiadać na pytania kapłana typu jak nazywała się osoba, z którą zgrzeszyłem, czy coś w tym stylu. Można odmówić i to wprost, grzecznie, ale odmówić, ponieważ takie szczegóły nikomu nie służą. Ale znowu, musi być gdzieś wewnętrzna gotowość do wyznania grzechu bez żadnych okoliczności łagodzących. Jak już człowiek się zdecydował przyjść do kapłana, no to już niech nazwie rzeczy po imieniu. Nie ubiera to w jakieś piękne słowa. Walnąć się w piersi i powiedzieć, co zrobiłem. Prosto, krótko. I też pamiętajmy, szczególnie w takich miejscach jak w kaplicy, że mamy niewiele czasu na spowiedź. Ja oczywiście teraz chętnie wysłucham wszystkich grzeszników skruszonych, którzy zaraz przyjdą do tego konfesjonału. Nawet jeśli to byłaby cała sala, chociaż już tu kilku spowiadałem, w tym momencie chyba tak mi się zdaje. Natomiast proszę pamiętać, że ta spowiedź też ma być krótka z miłości bliźniego. Bo tam za mną może ktoś siedzieć, a nawet jeśli nikogo nie ma, no to może kogoś coś ruszy i zaraz przyjdzie. Zajmuje czas. Więc krótko i na temat, bez żadnych jakichś też achów, ochów, płaczu, łez. Proszę sobie popłakać przy rachunku sumienia. W konfesjonale, jeśli się same pojawią łzy, kapłan się nie obrazi. Jeśli to będą takie właśnie dramatyzowanie spraw, to wyrzucę z tego konfesjonału. Bo to po co? Po co te łzy? Tylko chusteczek trzeba zużywać więcej. Tyle, drodzy wierni, jeśli chodzi o tą krótką katechezę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha.